Witam wszystkich serdecznie. Znajdujemy się dzisiaj na Dniach Otwartych Funduszy Europejskich organizowanych przez Ośrodek Szkolenia Zawodowego OHP oraz Młodzieżowe Centrum Kariery OHP przy pomocy Hufca Pracy 15.2. Dziś mogą się na rynku bawić wszyscy mieszkańcy Krotoszyna, mogą zapoznać się z różnymi funduszami europejskimi. Mamy też stoiska przygotowane przez szkoły ponadgimnazjalne oraz szkoły podstawowe i gimnazjum o różnych krajach europejskich. Tam możemy skosztować różnych dań, które są jakby typowe dla danego kraju. Oprócz tego jest Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie, Kosmetyki Oriflame, Centrum Krotoszyńskich Inicjatyw, Lokalna Grupa Działania Okno Południowej Wielkopolski, Urząd Miasta, Starostwo, punkt Eurodirect z Ostrowa i z Jarocina, Mobilne Centrum z Informacji Zawodowej z Krotoszyna, z Kalisza, przepraszam. Wszystko jakby się dziś nam udało. Wyruszyliśmy spod Urzędu Miasta i Gminy wspólnie z panem burmistrzem Franciszkiem Marszałkiem, z panią wiceburmistrz Joanną Król-Trąbką w happeningu, w którym uczestniczyli przedszkolaki oraz uczniowie szkół podstawowych, za co im bardzo serdecznie dziękujemy.
Bardzo dziękujemy wszystkim, którzy odwiedzili dziś Dzień Funduszy Otwartych. Zapraszamy do Krotoszyna za rok w terminach, przypuszczam, majowych na kolejne dni otwarte Funduszy Europejskich.
Podstawowa numer 4, Szkoła Podstawowa numer 1 w Zespole Szkół numer 3 i Gimnazjum numer 1, Zespół Szkół numer 1, numer 2 w Krotoszynie, który serdecznie witam na naszym pikniku z okazji Dni Otwartych Funduszy Europejskich.
Kochani, nie rozchodzimy się! Pierwsza G, pierwsza A! Pierwsza G za pierwszą ligę, tak?
Informacji Euro Direct i oczywiście Centrum Edukacji i Pracy Młodzieży, Mobilne Centrum Informacji Zawodowej w Kaliszu. Także bardzo dziękujemy wszystkim, którzy dziś przyszli do nas, przygotowali te piękne stoiska. Zapraszam tutaj Joannę Pawłowską, Stowarzyszenie Lokalna Grupa Działania Okno Południowej Wielkopolski, Centrum Krotoszyńskich Inicjatyw, Szkoła dla Dorosłych Profesja, Bank Zachodni WBK.
Flagę unijną jakąś? Oho, to musisz sobie wybrać. Wybierz sobie jakąś flagę, którą chcesz pokolorować.
No wybierz, Amelko.
Dobrze, proszę.
A ty czemu nie chcesz?
To zobaczymy, co to jest teraz.
Wiecie, z jakiej bajki? Wiecie, z jakiej bajki? No to są buciki z kota w butach. Podskakujemy troszeczkę jak kot w butach. Podskoczymy? Pomachamy teraz. A teraz dochodek na schodach. Kopciuszek zgubił, tak? A o której godzinie?
Drodzy uczniowie, przedszkolacy krotoszyńskich przedszkoli, krotoszyńskich szkół, na pięknym krotoszyńskim rynku, przy pięknej pogodzie, czego chcieć więcej przy takiej imprezie, zaczynamy Dzień Otwarty Funduszy Europejskich. Pewnie zapytacie się, co to są te fundusze europejskie. Otóż to są pieniądze, przy pomocy których zmieniamy zarówno naszą gminę, nasz powiat, jak nasze województwo i kraj. Często widzimy takie tablice, wybudowano przy pomocy właśnie środków unijnych. To są właśnie te fundusze.
I dobrze się składa, że je tak dobrze wykorzystujemy, a Polska jest liderem, jeżeli chodzi o wykorzystanie tych funduszy. Także, moi drodzy, ja pozwolę sobie przy tej okazji podziękować organizatorom dzisiejszego dnia, Ochotniczemu Hufcowi Pracy, a także jednostek, które współpracują z Ochotniczym Hufcem Pracy, koleżance Monice Kwiatkowskiej, Ewie za przygotowanie, ale pewnie jeszcze wielu, wielu ludziom. Dziękuję wszystkim nauczycielom, dyrekcjom szkół, przedszkoli, którzy tutaj dzisiaj są i myślę, że się będą dobrze tu bawić. Moi drodzy, żeby nie przedłużać, Dzień Otwartych Funduszy Europejskiej uważam za otwarty.
Żeby nie...
Moja Maryneczka robotna była, wzięła kądziołeczkę, po wsi chodziła. Jak wszędzie, tak mota, moja Maryneczka robotna. Jak wszędzie, tak mota, moja Maryneczka robotna. Aż do jeziora jeszcześ wody nie zabrała, już mi się spodobała, jeszcześ wody nie zabrała, już mi się spodobała, jeszcześ wody nie zabrała, już podobasz mi się, jeszcześ wody nie zabrała, już podobasz mi się.
Turn around. Everybody turn around. You put two hands in, you put two hands out, you put two hands in, and you shake, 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 shake. You do the hokey pokey and clap your hands. Everybody clap your hands. You put one foot in, you put one foot out, you put one foot in, and you shake, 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 shake. You do the hokey pokey and sit down. Everybody please sit down. You put
Gościnności, pięknie witam wszystkich, my lubimy tutaj gości. Niemczech nad Szpredą zatrzyma się bardzo, odwiedzić co Brandenburską Bramę, a wieczorem kino, wam muzycy wielcy tańczyli, piękną muzykę nam zostawili. A Beethoven słynie z tego, że jest ojcem hymnu europejskiego.